Siemanko. Dzisiejszy film trochę inny niż ostatnie do tej pory. Natomiast po waszych sugestiach doszedłem do wniosku, że muszę tutaj o pewnych rzeczach powiedzieć, żeby potem nie było jakichś niedomówień. Jak wiecie, za 5 dni widzimy się w Komańczy, gdzie będziemy startować w biegu Ultra Łemkowyna. I w związku z tym mam tutaj dla Was kilka informacji, kilka też takich tipów dla osób, które robią pierwszy raz ultra, żeby nie było jakichś nieporozumień. Zacznę od tego, że pierwszą rzeczą, którą w ogóle robimy, to czytamy regulamin organizatora. W regulaminie wszystko jest napisane. Ze szczególnym nastawieniem na wyposażenie obowiązkowe. Słuchajcie, generalnie jest tak, że no, to jest sprawdzane. Nie mówię, że zawsze, nie mówię, że skrupulatnie, ale to jest sprawdzane i nie chciałbym, żeby było jakaś sytuacja, w której ktoś czegoś nie będzie miał. Szczególnie chłopaki na dystansie długim, tam trzeba uważać, ponieważ my startujemy w nocy, znaczy nad ranem, ale będzie ciemno i może się okazać, że też po ciemku będziemy wracać, więc te czołówki, te latarki, te światełka to jest ważna część waszego ekwipunku. Druga sprawa, taka ubiór. No jak niestety widzieliście, warunki pogodowe nie zapowiadają się za dobrze na tą chwilę. Ja robię co mogę, afirmuję, staram się, ale na razie moje moce są za słabe, także jak ktoś chce mi pomóc, to bardzo chętnie. Natomiast tak na serio, to no ubierzcie się, nie? Bo wiecie, jak będziemy startować, będzie w granicach 0 stopni, to tam naprawdę będzie zimno, bo to są góry. I taka mała uwaga, pamiętajcie, że w górach trochę inaczej się liczy temperaturę. To, że jest 8 stopni w jesień, to niekoniecznie odczuwalna będzie 8. Raczej bym oscylował, że będzie dużo mniej. I vice versa, jeżeli jest 8 stopni na przykład w lato, to tam jest dużo cieplej wtedy, nie? Natomiast miejcie to na uwadze i w regulaminie macie dokładnie napisane, jaki ubiór jest zalecany i radziłbym go przestrzegać, bo mimo wszystko to Wam pomoże. Pamiętajcie, że biegniemy w lesie i jedyne osoby, które mogą Wam pomóc, jakby się cokolwiek wydarzyło, to jest inny zawodnik, inna zawodniczka. Tam nie ma ratowników co 100 metrów czy tam co kilometr, bo nie ma po prostu fizycznie takiej możliwości. I z dwojga złego pamiętajcie, że lepiej się rozebrać niż się dogrzewać. To taka uwaga. Kolejna sprawa, buty. Buty oczywiście do biegania trialowe tak zwane, czyli z podeszwą twardszą i z podeszwą, która jest bardziej taka na zasadzie opony. Płaskie buty zostawcie sobie w domu, to nie ten bieg, nie te miejsce. Prawdopodobnie będzie dużo błota, no i żebyście nie jeździli, nie? Bo tak jest, takie są warunki i trzeba się do tych warunków po prostu dostosować. Następna sprawa. Picie i jedzenie podczas zawodów. Pamiętajcie o tym, żeby regularnie się nawadniać. Ja o tym mówię cały czas. Co 15-20 minut łyczek, dwa łyczki wody i na bieżąco pilnujemy tego. Wbrew pozorom, jak jest zimno, to jest dobrze dla nas, dlatego że wtedy zapotrzebowanie na wodę jest mniejsze. Natomiast od razu tutaj uczulam, żebyście pilnowali po prostu tego, żeby na bieżąco się nawadniać, żeby ktoś tam kogoś nie poniosło. To są długie biegi i na długich biegach jest trochę inaczej niż na tych takich krótkawych, nie? I uwierzcie mi, że tutaj jak się coś zepsuje przez godzinę, dwie, to może być tak, że już będzie to nie do nadrobienia na dalszej części trasy. Dotyczy to szczególnie chłopaków na dystansie 70 km. Tutaj trzeba uważać, nie? Macie doświadczenie, biegliśmy razem wszyscy, więc każdy zna tutaj swoje możliwości, natomiast ja na to uczulam, pilnujcie pilnowania picia wody i pilnujcie tego, żeby ta woda w tym bukłaku cały czas była, czy tam w bidonie, co tam będziecie używać na trasie, nie? Na trasie są punkty odżywcze. Jak pewnie wiecie, no te punkty są bardzo rzadko ustawione, no bo my mamy 3 bodajże, tak? Czy tam 4. To na 70 km to, no to sobie sami policzcie, to jest średnio punkt co jakieś 15 km. I te 15 km trzeba po prostu wybiegać, czyli musicie mieć ze sobą tyle jedzenia, żeby ten odcinek pomiędzy punktami po prostu przebiec. Co za tym idzie, trzeba wziąć więcej jedzenia. Ja o tym mówiłem i będę jeszcze o tym mówił tutaj nieraz. Jedzenie bierzemy na około 40 minut, tak żeby mieć jedno jedzenie. Czyli proste liczenie, jak między punktami jest na przykład 3 godziny, no to 40 minut to są 4 posiłki, tak jakby, nie? Posiłkiem jest banan, posiłkiem jest na przykład 5 daktyli, posiłkiem jest batonik, posiłkiem jest żel energetyczny, posiłkiem są na przykład kabanosy, posiłkiem są, nie wiem, cokolwiek. Chodzi o to, że to jest jeden posiłek w cudzysłowie oczywiście, nie? Oprócz tego pamiętajcie, na bieżąco uzupełniamy elektrolity. Są nasze magiczne kapsułki, które kiedyś Darek polecał i jak ktoś ma możliwość, sobie zakupcie jeszcze. Testowałem na maratonie, powiem wam, świetna sprawa.
No, od razu odpowiadam, ja biorę minimum 20 tabletek, jakby ktoś pytał. Jedna co pół godziny. Tak mniej więcej, nie? Może tam będzie jakiś inny magnez, to na przykład, nie wiem, wezmę 10 tabletek i ze 3 szoty magnezowe. Natomiast tak jak wcześniej już nieraz o tym rozmawialiśmy, każdy z Was miał szansę i możliwość sobie to przetestować i mam nadzieję, że każdy z Was to zrobił. Kolejna sprawa. Dla osób, które nie mają doświadczenia, to dam Wam takiego tipa. Jak macie możliwość, na przykład, to bierzemy do bukłaka jednego wodę, do drugiego bukłaka bierzemy IZO. Dlatego, że jakbyście na przykład wzięli same IZO, to po pewnym czasie po prostu może Wam organizm tego nie przyjmować. Ja miałem taką sytuację w Lądku Zdroju, gdzie organizm od 45 km w ogóle nie przyjmował jedzenia. No i coś trzeba zrobić, tam trzeba improwizować i Wy na tą improwizację musicie być przygotowani. Kolejna sprawa, wrócę jeszcze do ubioru. Pamiętajcie, z tego co ja kojarzę, większość tras zaczyna się pod górę, czyli jak wychodzimy z punktu czy tam ze startu, to idziemy pod górę i pamiętajcie, że tam bardzo szybko organizm się ogrzewa i o ile na samym starcie dobrze mieć jakąś kurtkę, bluzę, czapkę, rękawiczki nawet, to o tyle pod górę pamiętajcie, żeby będziemy się rozbierać. Jak komuś ciepło, rozbierajcie się. Lepiej stracić pół minuty czy minutę na to, żeby się przebrać, ściągnąć plecak i tak dalej, niż 5-10 minut po to, żeby potem doprowadzić organizm do właściwego funkcjonowania. Powiem Wam tak z mojego doświadczenia mniej więcej, żebyście mieli pogląd, jak to wygląda. Jak organizm będzie z jakiegoś powodu wyczerpany, na przykład się odwodnicie, albo będziecie mało kalorii mieli, czyli za mało jedzenia, albo na przykład będzie nieodpowiednia temperatura ciała, czyli będzie na przykład za zimno, za ciepło, to potrzeba około 10-15 minut do tego się, żeby się do tej temperatury właściwej, do tego właściwego stanu doprowadzić. No, czasami nawet i dłużej, a czasami niektórym się nie udaje. Dlatego ja tutaj nagrywam ten film, żeby Was tu jeszcze przed wszystkim przestrzec to, co mi przyszło na myśl do głowy, abyście mieli jak najwięcej tutaj jeszcze wskazówek i możliwości, nie? Kolejna sprawa jest taka, szczególnie to dotyczy dystansów ultra i osób, które nie mają doświadczenia. Jak widzicie osobę obok Was albo przebiegacie od kogoś, kto siedzi, nie wiem, na ławce, kto siedzi na jakimś drzewie czy coś, zawsze zapytajcie się, czy wszystko jest w porządku, czy coś się nie stało. To jest dokładnie, chodzi o to, co już mówiłem wcześniej, że jedyną osobą, która pomoże Wam na trasie, jest kolega, koleżanka, inny zawodnik, zawodniczka, która biegnie wokół Ciebie.
Dlatego, że tam po prostu tak jest, to są biegi ultra, to są biegi w górach. I tak jak ty możesz pomóc komuś, tak ktoś może pomóc tobie. Proszę pamiętajcie o tym, to jest jedno zdanie, zajmuje to dosłownie 15 sekund. W 90% przypadków jest tak, że jest ok, po prostu zawodnik musi odpocząć, ale mi się już zdarzyło, że jedną dziewczynę holowałem do punktu, znaczy ona się pozbierała potem jakby w trakcie tej naszej wspólnej, że tak powiem, wędrówki, bo to nie był bieg, tylko wędrówka wtedy. Natomiast nie ukrywam, że bardzo jej wtedy pomogłem i jakby z doświadczenia wiem, że to takie coś, że ktoś się ciebie zapyta, to mega robotę robi. Ok? Także pilnujcie tego. Kolejna sprawa jest taka, i to już będę przechodził powoli do końca tego filmu. Pamiętajcie, że meta jest w Komańczy. Cokolwiek się nie wydarzy, cokolwiek nie będziecie mieli jakie problemy na trasie, to pamiętajcie, zawsze sobie możecie na chwilę, na minutę, dwie przysiąść. Siadajcie na punktach, 5-10 minut, 15 minut przerwy, nie dłużej, dłużej na pewno nie, ale jeżeli macie możliwość, to te 10-15 minut na tym punkcie sobie po prostu posiedźcie, po to, żeby organizm się wyciszył, trochę ochłonął po tym wysiłku, który był i po to, żeby zebrać tak trochę jeszcze więcej tej takiej energii wewnętrznej na dalszy bieg. Nie dłużej, bo organizm zacznie się wychładzać. I to jest to, co już wspomniałem wcześniej. Jak się organizm wychłodzi, to już będzie przysłowiowo po ptokach. <laughs> Natomiast jeżeli temperatura na zewnątrz będzie niska, no to też jakby wydaje mi się logicznym jest, że te przerwy 10-minutowe no nie powinny być. Tylko trzeba je skrócić, ewentualnie na tym punkcie się ubierzcie i dzięki temu, żebyście mogli chwilę odpocząć. To dotyczy szczególnie dystansów ultra, bo tam ten wysiłek jednak będzie dużo większy. Następna sprawa, wyposażenie dodatkowe zalecane przeze mnie, poza tym wszystkim, co jest w regulaminie, to są skarpetki na zmianę. I powiem Wam takiego tipa, woreczki jednorazowe. W momencie, kiedy będzie te błoto i buty zaczną przesiąkiwać, a to jest kwestia czasu na dystansach ultra, przy takiej pogodzie, to Wam mówię z doświadczenia, że nie ma się co nastawiać, że będzie idealna pogoda, wręcz przeciwnie, lepiej się przygotować na nieznane, bo ultra to zawsze jest nieznane. Pamiętajcie, na 100% w ultra biegu zawsze się coś wywali. I to trzeba być przygotowanym, a jak nie przygotowanym, to trzeba coś zaimprowizować, czyli musicie wiedzieć, co w danym momencie robić. W momencie, kiedy Wam przemokną buty na początkowych kilometrach, to Wy się będziecie męczyć do samej mety. Natomiast Ja mówię tutaj o tym, żebyście sobie wzięli dodatkowe skarpetki, bo zawsze możecie się przebrać. Generalnie w dalszej części dnia na tą chwilę ma być słońce, więc wtedy sobie to wysuszycie. Tak samo koszulka. Jak ktoś ma jakieś problemy typu, że ocierają się sutki, typu, że gdzieś tam koszulka go ociera albo coś, weźcie sobie koszulkę na zmianę, to naprawdę to w stosunku do całej wagi całego plecaka waży niewiele, a może Wam uratować cały bieg. Kolejna sprawa dla wszystkich osób, które startują o godzinie 7 rano, zalecana odzież to termo. Weźcie sobie termo koszulki i na to ubierzcie sobie koszulkę czy tam bluzę, już co będziecie biegli, bo te termo to naprawdę może Wam w tych początkowych fazach uratować bieg. I tak jak mówię, jak w dalszej części będzie za ciepło, to się po prostu rozbierzecie i nie ma najmniejszego problemu. Naprawdę, lepiej się rozebrać, niż jak ma być Wam zimno, bo jak będzie Wam zimno, będziecie musieli szybciej biec. Jak będziecie musieli szybciej biec, a ktoś nie jest na to przygotowany, no to organizm zacznie się szybciej męczyć. Jak się organizm zacznie szybciej męczyć, no to jest ryzyko, że ktoś po prostu może tego biegu nie ukończyć. No i na koniec, bo się rozgadałem, wrócę jeszcze do tego, o czym mówiłem, a trochę mi wątek uciekł. Pamiętajcie, że meta jest w Komańczy. W Komańczy się wszyscy spotykamy. Nawet jak ktoś czuje, że nie zdąży na limit, czy tam coś, dajcie z siebie wszystko, metr za metrem, kilometr za kilometrem, po prostu przesuwamy się do mety. Bo dzięki temu zawsze będziemy bliżej. Historia pokazuje, że są takie przypadki, że czasami organizator daje dodatkowy czas ze względu na warunki pogodowe. Są takie sytuacje, że nagle pozbieracie się po chwilowym kryzysie, będziecie w stanie ruszyć dalej. Dlatego nie ma załamywania się. Kto ma jakiś mega kryzys na trasie, to jak macie możliwość przypiąć się do innego zawodnika, to przypnijcie się do innego zawodnika, biegnijcie sobie razem. Jak ktoś ma mega kryzys, dzwońcie do mnie, ja na tyle, na ile będę w stanie, to Wam oczywiście pomogę. Natomiast pamiętajcie, że to jest ostateczność, gdyż to jest Beskid Niski i tam w większości raczej zasięgu nie będzie. I raczej ja bym się na to też nie nastawiał, nie? Także tutaj uwaga. I ostatnia już rzecz jest taka, pamiętajcie, że każdy przyjeżdża w dobrych humorach, każdy afirmuje sobie swój dobry wynik i każdy daje z siebie wszystko. To są najtrudniejsze zawody, na których byliśmy razem, także większość z Was będzie tutaj miała dobre, nowe doświadczenie. Natomiast wierzę, że to, co daje nam przewagę, czyli nasza grupa, wierzę, że dzięki temu się ogarniemy i będą wszyscy mieli dobre wyniki. Naprawdę, ja w to głęboko wierzę, że razem możemy więcej. Do zobaczenia w Komańczy, do zobaczenia na starcie, do zobaczenia na mecie i w sobotę na wspólnym świętowaniu. Trzymajcie się, cześć.